Hej, jesteśmy Klaudia i Marcin, a nasz domek ma 4 koła. Aktualnie krążymy nim po Hiszpanii, ucząc się van life'u. Jeśli chcesz zobaczyć, jak nam idzie, wpadaj co tydzień, by sprawdzić, co słychać koło domku. Dzień dobry w upalną sobotę rano. A ostatnie 2 dni w zasadzie spędziliśmy z przyjaciółmi pod namiotem, kempingując. My oczywiście nie pod namiotem, my w domku, ale oni pod namiotem. Pozdrawiamy Maisie i Maxa. A dzisiaj planujemy odwiedzić Walencję. Aktualnie jedziemy przepiękną trasą w tym kierunku, ale zanim zwiedzanie i przyjemności, musimy zaliczyć serwis samochodu, czyli zlać szarą wodę i zatankować świeżą, bo nie mamy już nawet jak umyć naczyń. Więc zapraszamy Was na dzień pełen przygód.
Cześć, witamy Was z Walencji. Przed chwilą zaparkowaliśmy auto na parkingu pod lotniskiem, ponieważ nie ma tutaj w ogóle miejsc takich przyjaznych busom. Albo są komentarze, że kradną, albo nie ma w ogóle miejsca.
No. Plus nasza znajoma, pozdrawiamy Izu, mówi, że ostatnio była w Walencji, jest mega ciasno, mega tłoczno i ciężko nawet osobówką, więc stwierdziliśmy, że nie ma co się ładować vanem.
Tak, dokładnie. Stwierdziliśmy, nie ma co ryzykować. Zostawiliśmy tutaj, zapłaciliśmy haracz w wysokości 15 euro za dzień. Idziemy teraz na metro, bo na szczęście jest tutaj blisko stacja metra i ruszamy do Walencji. A co chcemy dzisiaj zobaczyć? Mamy kilka punktów.
Mamy listę do zrealizowania.
Tak. Pierwsza rzecz.
Znaleźć najwęższe mieszkanie w Europie.
Druga.
Spróbować lokalnych napojów, bo mają tu i takie coś tam z jakiegoś dziwnego mleka i jakiegoś drinka super.
I trzecia to zobaczyć ten centralny targ.
Tak.
Największy w Europie bodajże. Także ruszamy i zabieramy Was z nami.
Zobaczymy, ile zaliczymy. Słuchajcie, nasz pierwszy przystanek właśnie zaliczamy. To jest koktajl Agua de Valencia. Koktajl, który powstał stosunkowo niedawno, w latach 70., właśnie tu w mieście, podobno w jakiejś piwiarni i wiążą się z tym różne legendy. Tak czy inaczej zyskuje na popularności i w środku jest wódka, gin, jakiś konkretny rodzaj wina i świeżo wyciskany sok z pomarańczy oraz syrop cukrowy. To jest naprawdę pierwsze wrażenie, uwaga.
<laughs> Jest 12 w południe. To jest pyszne. To jest takie słodkie i orzeźwiające, ale jednocześnie jest pomarańczowe. Jest, o Jezu, mamy tyle, ale kosztuje tutaj 12 euro. Jesteśmy w Café de las Horas, podobno takim popularnym miejscu. Na wejściu było napisane Agua de Valencia, więc próbujemy w lokalnych miejscówkach. W ostatnim odcinku przekazaliśmy Wam pomysł na kontakt z Wami, czyli wysyłanie Wam pocztówek. Kto nie widział, ten nadrabia oglądanie. Jak w tym filmie również skomentujecie z hashtagiem pocztówka, będziemy losować osoby, które będą otrzymywać od nas regularnie karteczki, co film inną osobę. I właśnie wybieram. Możecie wybrać ze mną.
I kolejny rozdział testowania lokalnych specjałów, tym razem bezalkoholowych. Zamówiliśmy sobie horchata de chufa, to jest taki napój chłodzący z orzecha, z cibory jadalnej. My go wcześniej kupiliśmy w sklepie i był paskudny. To była jedna z rzeczy, które nam nie podeszły totalnie, ale jeden z widzów nam napisał, że jest świetny i powinniśmy go spróbować właśnie w tym miejscu. Także zamówiliśmy z churrosami i czekamy, aż przyjdą. Okej, właśnie przyszło, tak to wygląda. Mamy tutaj churrosa.
Nie wiem, co to jest, ale widziałam na zdjęciach, że właśnie do tej horczaty podaje się zawsze coś słodkiego.
Tutaj jest coś, czego nie zamawialiśmy. Okej, tutaj mamy jeszcze czekoladę do churrosa. I to jest właśnie ta horchata, to mleko, ten napój. I zaraz będziemy testować. Cuchnie tak samo? Okej. No dobra, spróbujemy. Spróbujemy i zaraz damy znać. I za całość wyszło nam 10 euro.
10-20 euro.
No.
No to lecimy.
Lecimy? Tylko dojem.
Co?
Nie powiem nadal, żeby to było dobre, bo chyba po prostu ten orzech nam nie siedzi do końca. Ale jest dużo lepsze niż to sklepowe.
I chłodzi, nie?
Jakby idzie przywyknąć, tak. I w taki upalny dzień mogę zrozumieć, że to może być dobre, że to może być dla nich przysmak. Także nie najgorsze, jednak faktycznie zmieniamy zdanie o tym, tylko nie kupować tego w sklepie, po prostu, bo jest parszywe.
Parszywe.
Za mną znajduje się najwęższe mieszkanie w Hiszpanii. Gdzieś widziałam informację, że nawet w Europie, ale nie wiem, czy to prawda, więc nie podaję jej w eter aż tak. Słuchajcie, podobno dziewczyna, która tutaj mieszkała za dziecka, nadal mieszka gdzieś w Walencji i opowiadała historię, że jak brała komunię świętą, musiała wyjść z domu, z mieszkania, żeby ubrać sukienkę do komunii, bo nie była w stanie tego zrobić w środku, bo nie mogła się tak zmieścić. Cały ten czerwony pas to były normalnie mieszkania. 107 cm szerokości. Wyobrażacie to sobie?
Słuchajcie, dotarliśmy do kolejnego punktu, także już chyba dzisiaj wszystko odhaczone. Za nami jest tak i całkiem szybko.
No, świetnie nam idzie.
Za nami znajduje się Mercat Central, największy w Europie zadaszony targ świeżych produktów. Jest tam ponoć ogromny przepych tych właśnie produktów śródziemnomorskich, także idziemy zobaczyć, czy coś może nam się uda zjeść.
No, tak.
Co prawda zaraz się zaczyna pewnie siesta, standardowo, turyści w podróży, ale może coś jeszcze będzie otwarte.
Nie, zdążymy przed. Wejdziemy przed.
Także ruszamy.
Wszystko, co mieliśmy ogarnąć, ogarnięte. Woda zlana, zatankowana, żarówka z przodu w samochodzie wymieniona. Znaleźliśmy fajne miejsce na nocleg. Tymczasem żegnamy się na dziś i widzimy się za kilka sekund w super miejscu. Przynajmniej mam nadzieję. Nie mogę się doczekać. Witamy z gorących źródeł!
Witamy z gorących źródeł Montanejos.
Tak, jesteśmy przy Fuente de los Baños w rzece. Jak się rzeka nazywa? Mijas? Mijar? No to sprawdzimy jednak.
Tak, jakoś tak.
Coś takiego.
Są tu niby gorące źródła, chociaż to jest mocno na wyrost nazwa.
Mhm.
Woda sięga maksymalnie 25 stopni, my jesteśmy chyba w chłodniejszej części jeszcze. I jest 6 rano, 6:30, także jesteśmy tutaj sami.
Tak.
Zobaczcie sobie, jakie mamy miejsce. Tu jest taki wielki kanion, do którego zaraz pewnie wpłyniemy, wam pokażemy. Woda jest po prostu przejrzysta, ma piękny kolorek, jest masa ryb.
Ma piękny kolor, no.
No i będziemy próbowali się oswoić z tą temperaturą i trochę tutaj pokorzystać, póki mamy to tylko dla siebie. To jest...
Szczególnie, że to jest zdrowotna woda.
Tak,
Podobno tutaj już od czasów arabskich kąpały się żony władców, żeby były wiecznie piękne i młode, więc mam nadzieję, że my też będziemy piękni i młodzi po tej kąpieli rano.
Dokładnie tak.
Tutaj wypływają źródła gorące i naprawdę są tutaj gorące. Są tak przyjemne, że w te to bym po prostu skoczyła i nie wychodziła cały dzień, ale one wpływają sobie tędy do rzeki, no i rzeka je chłodzi. I tak jest przyjemnie, ale nie aż tak. My teraz tacy mokrzy, nadal przed 8 rano chyba jest.
Tak.
Będziemy się z wami żegnać i dziękujemy wam.
Tak, idziemy się ogrzewać. Dzięki, że z nami byliście, że byliście z nami w Walencji, że dzisiaj zabraliście się na te gorące źródła.
Tak, gorąco.
Przypominamy o akcji #pocztówka w komentarzu, jeżeli chcecie dostać od nas kartkę. Przypominamy o całym tym stafie, jak subskrypcje, lajki, komentarze, dzwoneczki, udostępnienia i co tylko sobie tam wymarzycie. Każda reakcja od Was bardzo nas cieszy.
Tak, my wysyłamy w tym tygodniu pierwsze kartki i wysyłamy buziaczki.
Trzymajcie się, hej!